Dzień dobry, witam Was kochani na porannej praktyce. Dzień dobry, witam. Mamy poniedziałek, mamy siódmego marca. Poranna praktyka, zapowiedziane praktyki poranne w tym tygodniu również kontynuujemy o szóstej piętnaście. Czasami może być lekko z minutami, ale sekundami. <laughs> Witajcie, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Ciekawa jestem Waszych, jakie jest samopoczucie, jak się czujesz dzisiaj, jak się czujesz po tym weekendzie, czy troszeczkę jest więcej spokoju, czy nadal są jakieś emocje, które nie są mile widziane u Ciebie. Kochani moi, dzisiejsza praktyka. Więc te, te krótkie nasze poranne praktyki właśnie są krótkie po to, abyście mogli wykorzystać te praktyki, te ćwiczenia, czasami to są pranayamy, medytacje, mantry w ciągu również dnia. Także to nie jest praktyka tylko, tylko którą można zrobić raz, można, można raz, to też wystarczy, ale jeżeli poczujesz taką potrzebę, że chcesz ją jeszcze raz wykonać w ciągu dnia, bo pomogła Ci wcześniej, to jak najbardziej. Są króciutkie, trzyminutowe. I dzisiejsza praktyka jest to praktyka, tak pomyślałam wczoraj intuicyjnie sobie, że już to miało być zresztą w tamtym tygodniu, ale teraz przyszło do mnie, że dzisiaj potrzeba nam tego takiego, wiecie, trochę powera, siły. I mamy poniedziałek, żeby poczuć tą energię, więc będzie Sat Kriya, Sat Kriya trzy minuty. Energia pierwszych trzech kla-, naszych czakr. Energia pierwszych trzech czakr, która ym, tak naprawdę kontroluje nasze instynkty również, również, także myślę, że to będzie fajną, fajną praktyką. Usiądź na macie, tak abyśmy mogli zestroić się do praktyki z mantrą Ong Namo Gurudev Namo. Połóż dłonie na sercu. Weź głęboki wdech i wydech i wdech. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo.
An Guru Name, Jugan Guru Name, San Guru Name, Sri Guru Name, An Guru Name, Jugan Guru Name, San Guru Name, Sri Guru Name, An Guru Name, Jugan Guru Name, San Guru Name, Sri Guru Name. Weź głęboki wdech, kilka sekund wstrzymaj. I wydech, zrelaksuj. Przygotujmy się do praktyki Sat Kriya. Jest to praktyka, którą wykonujemy na pozycji skały. Przygotowuję tylko czas, żeby tak, o, dobra. W pozycji skały, czyli siadamy na pięty. I teraz, jeżeli nie jest Tobie wygodnie, możesz mieć poduszkę między nogami, możesz też włożyć sobie koc lub poduszkę między pięty i pośladki. Mudra. Splatasz dłonie w zamek Wenus, czyli tak jakbyśmy robili koszyczek dla kobiet. Zaczynasz od lewego kciuka, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy. Dla mężczyzn zaczynasz od prawego kciuka, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy. Już masz ten koszyczek, to prostujesz palec wskazujący. Hmm? Czyli jak spojrzysz na swoją mudrę, to kobiety będą miały lewy kciuk skrzyżowany nad prawym, a mężczyźni będą mieli prawy kciuk skrzyżowany nad lewym. Ręce są wyprostowane, tak jakbyśmy obejmowali uszy i w tej pozycji intonujemy mantrę Sat, tak jakbyśmy chcieli zaciągnąć pępek do środka, a nam po prostu puszczasz, czyli będzie Sat, Nam, Sat, Nam, tak? Sat, tak jakbyśmy zassali, Sat, Nam puszczamy. I kontynuujemy to. Trzy minuty, dlatego że te poranne praktyki to są nasze trzyminutowe praktyki. Zapraszam. Ustaw sobie mudrę i rozpocznijmy. Sat, nam, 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 sat.
Nam, sat, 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 sat, nam, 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 sat, nam.
I weź głęboki wdech. Wciągnij pępek, delikatnie aktywując mulbandę, poczuj, jak energia płynie w górę, w górę, w górę. Wydech. Powtórzmy to jeszcze raz. Wdech i poczuj energię, która płynie w górę. I wydech kompletny. Nie bierz wdechu, tylko jeszcze raz aktywuj mulbandę, czyli wydech, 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 mulbanda. Pępek do środka. I wdech. Wydech, zrelaksuj. I poczuj, jak ci jest teraz, jak się czujesz teraz.
Ja wyciągnę dla nas kartę anielską na ten dzisiejszy dzień po porannej praktyce. Ty możesz nadal pozostać z oczami zamkniętymi, poczuj energię po Sat Kryi. Karta. Jestem aniołem pokoju. Przynoszę Ci ukojenie i prostuję Twoje ścieżki. Piękna karta. Akurat pasuje jak zwykle nasze karty anielskie do tego, co się dzieje u nas i w naszej głowie, i na świecie, w sercu. Kochani, wróćmy do pozycji łatwej i zakończymy praktykę długim sat, krótkie nam. Głęboki wdech i wydech, i wdech. Sat nam, sat nam. Życzę Wam pięknego dnia. To jest praktyka, która może również zastąpić filiżankę kawy, więc jeżeli poczujesz w ciągu dnia, że chcesz taką trochę energii, poczuć radość, taką moc, jest to energia też również męska, to możesz zrobić tą praktykę. Sat Kriya. Dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się jutro o szóstej piętnaście na krótkiej, trzyminutowej praktyce. Do zobaczenia. Sat Nam. Pa, pa. Jeszcze chciałam Wam tylko przypomnieć, że w tym tygodniu otwiera się Sat Nam Klub. Sat Nam Klub, który otwieramy tylko cztery razy w roku i akurat teraz jest ten moment, także zapraszam Was. I jeszcze jedno ogłoszenie, dzisiaj o jedenastej jest live. Porozmawiamy z jedną z uczestniczek o Sat Nam Klubie, która już jest w tym Sat Nam Klubie, więc opowiem Wam troszeczkę, jakie są jej wrażenia, bo wiem, że jakiś czas już jest. Do zobaczenia, kochani, jeszcze Wam pięknego, miłego dnia. Sat Nam. Pa. Pa, pa.